Gościem MedExpressu jest pan profesor Robert Flisiak, Polska Grupa Ekspertów H C V, Uniwersytet Medyczny w Białymstoku. Witam, panie profesorze. W ostatnich dniach miał pan wiele bardzo ważnych spotkań, spotkanie w Senacie, spotkanie w Sejmie.
Dzień dobry.
Czy są jakieś dobre wiadomości dla pacjentów, którzy chorują na wirusowe zapalenie wątroby typu C?
No tak do końca nie mogę być optymistyczny i nie mogę takich dobrych wiadomości już na sto procent przekazać, bo i ministerstwo, i Narodowy Fundusz Zdrowia nie chcą się wypowiadać do końca, bo tak naprawdę głównym problemem nie jest w tej chwili to, czy do programów terapeutycznych zostaną włączone innowacyjne leki, czyli inhibitory proteazy w formie terapii trójlekowej, bo to jest raczej pewne, że przynajmniej w jakiejś grupie pacjentów to nastąpi, tylko problemem jest to, czy za tym pójdą pieniądze. Dodatkowe pieniądze, bo niestety innowacyjne leki kosztują więcej niż terapia standardowa. Jeżeli po wprowadzeniu, po włączeniu do programu terapii trójlekowej z inhibitorami proteazy nie zostanie zwiększony budżet na terapię H C V, to po prostu będzie wręcz gorzej, bo dostępność terapii dla pacjentów, która już teraz jest zła, bo są kolejki w ośrodkach do leczenia w terapii dwulekowej, ta dostępność się jeszcze zmniejszy, bo przy tym samym budżecie, przy dodaniu terapii trójlekowych, możliwości korzystania z terapii trójlekowej, będziemy mogli przeleczyć zaledwie połowę tych pacjentów, których leczymy w tej chwili.
To nic się nie zmieni. A pacjenci, którzy są zrzeszeni w różnego rodzaju organizacjach pacjenckich, dopominają się o to, aby był dostęp do nowoczesnej terapii trójlekowej. Minister Radziewicz-Winnicki wyraził przekonanie, że leczenie W Z W typu C w niedługim czasie będzie odpowiadało standardom światowym. I znowu nie mamy precyzyjnej odpowiedzi, ale co pan profesor sądzi, czy rzeczywiście jest to tak niezwykle pilna sprawa w tej chwili? Bo przecież to terapia trójlekowa ratuje życie bardzo wielu pacjentów.
Hmm.
To jest, jest ostatnia terapia, którą można zastosować.
Tak, w tej chwili mamy w ośrodkach, które mają doświadczenie już z jakiejś z terapią trójlekową, chociażby z racji prowadzonych przez w ostatnich latach badań klinicznych, uczestniczenia w, w projektach międzynarodowych, jest masa telefonów od pacjentów z zaawansowaną chorobą wątroby. Pamiętajmy, że wirus H C V jest wiru-, wirusem onkogennym. On odpowiada za większość przypadków raka pierwotnego wątroby. A więc każdy pacjent, który dowiaduje się o tym, że jest zakażony, poszpera troszkę w internecie, natychmiast z przerażeniem stwierdza, że ma stukrotnie większe ryzyko rozwoju raka pierwotnego wątroby niż ktokolwiek niezakażony. Ale a propos tej wypowiedzi pana ministra, Wczoraj też słyszałem, jak to bardzo intensywnie ministerstwo pracuje nad tym, żeby tą terapię udostępnić. Tylko że prawda jest taka, że Polska jest ostatnim krajem w Unii Europejskiej, która nie ma jeszcze finansowania tej terapii. Dlaczego inne kraje tak szybciutko włączyły? Ponieważ w prostych analizach, tak, w prostych analizach farmakoekonomicznych wykazano natychmiast dosłownie, że, że ta terapia przynosi same korzyści.
Ponieważ potrafią liczyć.
Nie tylko, nie chodzi o korzyści dla pacjentów, bo to dla lekarzy jest oczywiste, ale przede wszystkim korzyści ekonomiczne, ponieważ to jest postęp rewolucyjny. W żadnej dziedzinie medycyny w ostatnich dziesięcioleciach nie zdarzył się taki skok rewolucyjny, gdzie ze skuteczności czterdziestoprocentowej wyleczenia pacjenta całkowitego skaczemy, tak, skaczemy, czterdziestoprocentowa to terapia dwulekowa dotychczasowa, więc z tych czterdziestu procent skaczemy nagle do siedemdziesięciu pięciu procent.
Mówimy cały czas o terapii trójlekowej.
No, dowodem na to było zresztą opublikowanie wyników badań rejestracyjnych ostatniej trzeciej fazy nad tymi lekami w New England Journal of Medicine. No w końcu najbardziej prestiżowe czasopismo. Jeżeli w jednym roku publikuje pięć prac oryginalnych, olbrzymich publikacji, no to widzi rangę tego zdarzenia.
Ale Państwo eksperci zrzeszeni w Polskiej Grupie Ekspertów H C V jesteście bardzo aktywni, bardzo często występujecie w mediach, mówicie o tych kwestiach. Fundacja Gwiazda Nadziei, która też zrzesza pacjentów chorych na tę chorobę, także wiele razy mówiła o bezsensie, <laughs> o którym pan profesor teraz mówi, o tym, że trzeba policzyć. Prosty rachunek ekonomiczny mówi, że koszty leczenia terapią trójlekową są dużo mniejsze niż koszty zastosowania specjalistycznych procedur medycznych, takich jak przeszczep wątroby. To proszę mi powiedzieć, skąd ten opór w decydentach?
Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze. Na, nasze agendy, agencje oceny technologii medycznej też umieją liczyć i już dawno policzyły to. Ten rachunek został w Polsce też dokonany bardzo szybko. Więc wszystko w rękach polityków w tej chwili.
Panie profesorze, ale powiedzmy jeszcze chwilę o tendencjach. Jeśli patrzymy na wirusowe zapalenie wątroby typu C, wskazania są teraz takie, że spada zachorowalność, ale rośnie śmiertelność, jak w zakażeniu H C V.
W zakażeniu H C V? No nie, nie można powiedzieć, że, że zachorowalność spada. Przede wszystkim nie możemy mówić o zachorowalności, tylko o wykrywalności. To jest podstawowy problem. A wykrywalność nam wzrasta wtedy, kiedy pojawiają się środki na badania przesiewowe, a spada nam wtedy, kiedy tych środków nie ma. No bo e, Dwa, trzy lata temu samorządy w wielu miastach wyłożyły pieniądze na badania przesiewowe, wyłożyły pieniądze nawet firmy farmaceutyczne i w tym momencie mieliśmy skok. Natomiast w tej chwili tak jakby zainteresowaniem wydatkowania tych pieniędzy zmalało, prawdopodobnie z powodu tego widma kryzysu i w efekcie również wykrywalność nam może obniżać się, ale to jest pozorne, bo pytała Pani na samym początku o liczby, ja o tym, o liczbach, ale nie powiedziałem o tych liczbach. Otóż y, y, bardzo duże badania, jakie przeprowadziła polska grupa ekspertów, pozyskując środki z różnych źródeł, y, na, y, no, w skali świata są to jedne z największych badań przesiewowych. My musieliśmy się y, do tego posunąć, bo cały czas nam zarzucano, że dane są z sufitu. Więc dwadzieścia sześć tysięcy osób przebadanych, które były przyjmowane do różnych szpitali i w tej grupie okazuje się dwa procent, prawie dwa procent miało przeciwciała. Posiadanie przeciwciał nie oznacza choroby, ale oznacza, że te osoby muszą być poddane głębszej diagnostyce, wykonaniu badań wirusologicznych. Jedna trzecia z tej populacji ma aktywną replikację wirusa. Jeżeli przełożymy to na liczby, to wygląda na to, że siedemset, ponad siedemset tysięcy mieszkańców Polski wymaga wykrycia, żeby ich wykryć poprzez badania przesiewowe, a następnie pogłębić diagnostykę, skierować do, do specjalistów. Dzięki temu można będzie wykryć ponad dwieście tysięcy osób, które wymagają terapii. Na dzień dzisiejszy leczonych jest około czterech tysięcy terapią dwulekową.
Ogromna liczba pokazująca, jak ogromny jest problem. A co ważne moim zdaniem, tutaj trzeba jeszcze podkreślić, że gro zakażeń, do których dochodzi w Polsce, ma miejsce w czasie wykonywania zabiegów medycznych na terenach <laughs> placówek medycznych i argument o tym, że nie ma pieniędzy na nowoczesną terapię, no wydaje się tu być moralnie bardzo wątpliwy.
Żebyśmy byli dokładni, to te zakażenia miały miejsce w przeszłości głównie w placówkach opieki zdrowotnej. Oczywiście w tej chwili do tych zakażeń tak nie dochodzi. To, co my wykrywamy, to są cały czas ludzie zakażeni wiele lat temu często. No ale prawda jest, że to właśnie w placówkach opieki zdrowotnej, często niedofinansowanych, oszczędzających na wszystkim, dochodziło do tych zakażeń.
Troszkę też to powiedziałam, aby przytoczyć zdanie wypowiedziane przez urzędników Ministerstwa Zdrowia, którzy zalecają nam większą dbałość o higienę.
Która nie wyleczy tych pacjentów. Mycie rąk jest oczywiście chwalebnym zaleceniem, ale nie wyleczy pacjentów, którzy już są zakażeni.
Bardzo dziękuję panie profesorze. Pan profesor Robert Flisiak, Uniwersytet Medyczny w Białymstoku i Polska Grupa Ekspertów H C V był gościem MedExpressu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.